Dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale To Właśnie Styl. Ja mam na imię Magda, zazwyczaj rozmawiamy tutaj o modzie na luzie, natomiast na tym kanale pokażę Ci, że styl to właśnie Ty. Dzisiaj przygotowałam dla Was odcinek, którego na moim kanale jeszcze nigdy nie było, mimo że prowadzę go od ponad 2 lat. Mianowicie będzie to film z unboxingiem. Kupiłam, słuchajcie, w ostatnim czasie swoją pierwszą torebkę od projektanta i jestem tym bardzo podekscytowana i właśnie chciałam zrobić po prostu z tym, o tym wydarzeniu, <laughs> o tej rzeczy dedykowany odcinek, także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Natomiast jeżeli nie jest to pierwszy film, który oglądacie na moim kanale, ale jeszcze nie kliknęliście czerwonego przycisku na dole, to bardzo serdecznie Was zachęcam do subskrypcji, a my przechodzimy prosto do tego unboxingu. Zapraszam Was bardzo serdecznie na dalszą część odcinka. <laughs> Tutaj, słuchajcie, obok mnie stoi właśnie pakunek, który za moment zamierzam Wam pokazać. Wybaczcie, ta torba jest brudna i pognieciona, dlatego że nie dość, że była ze mną w podróży, to już ją prałam, bo właśnie trochę się w tej podróży po prostu już uflogała. I tutaj jest logo marki właśnie, jaką wybrałam. Podejrzewam, że większość z Was spodziewała się tutaj marek typu Chanel, Yves Saint Laurent, Prada i różnych takich właśnie tego typu kąsków, bo na miniaturze taki zrobiłam myk, że nie widać, jaka to jest torebka. Chcę, żebyście po prostu z większą ciekawością w ten film kliknęli. Ja oczywiście już ten unboxing robiłam, bo kupowałam tę torebkę w butiku na żywo. Poznałam również projektanta tej marki, co było też bardzo ciekawym doświadczeniem, bo mogłam po prostu porozmawiać z osobą, która zajmuje się tworzeniem tych torebek, dowiedzieć się, jaka była wizja i po prostu gdzieś tam eksplorować wszystkie szczegóły powstawania tych torebek, ich szczegółów i tak dalej, i tak dalej. Sorki, patrzę na mikrofon, czy wszystko tutaj się zgadza. Przejdźmy bezpośrednio już do odpakowywania. Właśnie, tutaj cały pakunek składa się z wielu elementów. Nie jest to tylko torebka, tylko właśnie mamy tutaj całe doświadczenie zakupowe, tak jak zresztą widzicie. Mam jakby wierzchnia część tego pakunku, to jest właśnie taka płócienna torba, którą, tak jak mówię, już użytkowałam. Spędziła ze mną po prostu ostatnią podróż, bo ja tą torebkę przywiozłam z Łodzi. Jest to torba płócienna, która jest bardzo grubiutka, bardzo dobrze wykonana i jest też dość duża, bo ma tutaj takie właśnie jakby rogi, dzięki którym po prostu jest dość szeroka, więc na pewno jej też będę używać. Tak po prostu, wiecie, na co dzień na ramię do noszenia, kiedy noszę jakieś toboły ze sobą, buty, jakieś statywy na nagrania i takie właśnie różne rzeczy. Mi się jako stylistce takie właśnie zawsze torby bardzo, bardzo przydają.
I w środku, co my tutaj mamy? Jest, słuchajcie, takie oto kartonowe pudełko z logo marki, takie właśnie czarne, kwadratowe. I tutaj w tym pudełeczku mamy taki oto worek przeciwkurzowy, on nie ma sznurka, tylko jest taki oto zwykły, bawełniany, również z pięknym złotym logo. Tutaj mamy naszytą taką skórzaną metkę właśnie z tym logo i już się tutaj wyłania powoli moja piękna torebka, którą się po prostu strasznie ekscytuję, że ją kupiłam. Zawsze marzyłam, słuchajcie, nie wiem od kiedy, żeby sobie kupić właśnie jakąś zarąbistą, po prostu markową torebkę od projektanta i tak dalej. Nie miałam żadnego takiego konkretnego marzenia, że chcę, nie wiem, taką lub taką od tego projektanta lub od takiego. Po prostu marzyłam o jakiejś wyjątkowej torebce, o takim po prostu cacuszku, który będzie kropką nad i w moich stylizacjach i też będzie spełnieniem takiego mojego modowego marzenia. Jestem stylistką, kocham modę, interesuję się modą. Lubię wyszukiwać jakieś takie nowe perełki, nowe smaczki. Zresztą o tym jest cały mój kanał, który z pasją prowadzę od 2 lat, więc w ogóle nie powinno Was to dziwić, że taka rzecz właśnie u mnie tutaj zagościła. Zobaczcie, tak się to prezentuje. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. Tu w podglądzie kolor jest inny, natomiast mam nadzieję, że w telefonie, jakby w mojej kamerze po prostu wszystko tutaj jest ładnie oddane. Jest to kolor pomarańczowy. Trochę celowo założyłam na siebie teraz ten niebieski strój, bo pięknie to wszystko razem kontrastuje. Myślę, że jakbym miała tak gdzieś wyjść, to z przyjemnością właśnie połączyłabym te dwa kolory ze sobą w stylizacji. Jest to torebeczka taka właśnie mała, czyli taka jak lubię najbardziej, do noszenia tak przez ramię, na co dzień, do takie najpotrzebniejsze rzeczy. Jest ona również tutaj dość szeroka, nie jest płaska, tylko właśnie jest taka jakby w taki trapez idzie. Natomiast kiedy ją otworzymy, to tutaj to się wszystko ładnie rozszerza, dzięki czemu jesteśmy w stanie do tej torebki naprawdę dużo rzeczy zmieścić. Zapinana jest, jak widzicie, na zatrzask. Tutaj ma taką falę, jak widzicie, jest taki charakterystyczny sposób wykrojona. Skóra jest naturalna i jest, zobaczcie, jak elastyczna. To jest torebka, która, tak jak widzicie, trzyma formę, natomiast ona jest jednocześnie właśnie trzymająca formę, ale i bardzo miękka i bardzo taka właśnie komfortowa w użytkowaniu. Ja w tej torebce zakochałam się od pierwszego wejrzenia, jak ją zobaczyłam na wystawie, ale jak ją przymierzyłam, to po prostu przepadłam. Przysięgam, naprawdę jest tak niesamowicie komfortowa, jest tak wygodna. Jak się jej dotyka, jak się ją po prostu czuje w ręce, to czuć, że to jest najwyższa jakość, naprawdę. I teraz tak, oczywiście złote logo, jak zwykle, natomiast jest ono bardzo subtelne, to złoto jest takie delikatne, nie jest chamskie, nie rzuca się bardzo w oczy i bardzo mi się podoba. Tutaj w środku mamy dwa paski. Jeden jest długi, który pokażę za chwilę, a drugi jest króciutki i od niego zacznę, bo będzie mi go tutaj łatwiej pokazać. O, jest to pasek Do noszenia tej torebki tak sobie o w ręce. Oczywiście można ją też założyć tak tutaj przez ramię. Teraz Wam tak pokazuję prowizorycznie, ale zobaczycie wszystko na dodatkowych ujęciach, jak to się prezentuje tak po prostu przy sylwetce na mnie w stylizacji. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, jest po prostu prześliczna. Jestem zachwycona, jak można oczywiście dostrzec podczas nagrywania tego filmu. Zobaczcie na te złote okucia. One również są wyjątkowe, bo to złoto znów jest takie delikatne i jest matowe. Z tego, co mi właśnie Dawid, projektant tych torebek, opowiadał, to jest to taki rodzaj złota, który on zamawia na specjalne zamówienie, masło maślane, i które po dłuższym czasie użytkowania ma się nie wydostawać spod spodu taka, wiecie, miedź, taki po prostu brzydki metal, tylko delikatnie ewentualnie się to gdzieś tam wybłyszczy. Natomiast w tej chwili prezentuje się to ślicznie. Patrzę sobie tam, bo widzę ją w lustrze i po prostu jest taka piękna. Jestem naprawdę bardzo szczęśliwa, że udało mi się spełnić moje designersko-projektantowe, torebkowe marzenie. Jak ją otworzymy, to tutaj jest jakby jedna taka główna komora, nie ma przegródek, z czego ja się bardzo cieszę, bo ja nienawidzę, jak jest na przykład taka, wiecie, środkowa taka przegroda tutaj w torebce, wiecie, że taka dzieląca jej na dwie połowy. Po prostu tego nie cierpię, uważam, że to ogranicza miejsce w torebce, tylko przeszkadza i po prostu do niczego niepotrzebne. Co kto lubi, ale ja tego nie cierpię, bardzo mi to przeszkadza i jeżeli ta torebka by to miała, to nie kupiłabym jej, no bo po prostu takich torebek nie lubię, denerwuje mnie to. Natomiast tutaj przy ściance mamy taką malutką kieszonkę do włożenia, nie wiem, wizytówek, kluczy, czy jakiegoś takiego malutkiego, na przykład etui na karty. W środku mamy to wykończenie takie materiałowe, tylko ta kieszonka właśnie jest tutaj skórzana, bardzo ładnie się to wszystko prezentuje. Zamyka się sama, nie musimy tego, wiecie, trafiać jakoś nie wiadomo jak w ten zatrzask, bo on wystarczy, że ją tutaj, o, widzicie, już kliknęło, położymy tą klapę i ona sama się zamyka, więc jest to super. Tutaj z tyłu tak się prezentuje, nie ma żadnej dodatkowej kieszeni, jest taka prosta, minimalistyczna, tutaj wszystko jest po prostu ładnie do niej przyszyte. Cena. Na ile Wam wygląda? Jestem bardzo ciekawa, na jaką kwotę ta torebka Wam wygląda. Jest to polska marka, młody polski projektant, marka, nie wiem dokładnie kiedy powstała, ale na pewno jakoś stosunkowo niedawno, bo jest w marce dopiero kilka modeli torebek i kosztowała, słuchajcie, 800 zł. Nie wiem, czy to jest dużo, czy mało, to jest pojęcie względne. Natomiast ta torebka wygląda jak torebki witkacowskie, jakieś, wiecie, bardzo selektywnych, bardzo drogich marek. Prezentuje się po prostu niesamowicie i tak jak mówię, jakość mnie po prostu urzekła i to, jak ją się dotyka, jak ją się czuje w ręce, no to mówię, zakochałam się i nie mogłam przejść obok niej obojętnie. Nie planowałam w najbliższym czasie zakupu tej designerskiej torebki, tak jak mówię, od zawsze o tym marzyłam, natomiast myślałam, że to się jeszcze jakiś tam dłuższy czas odwlecze, ale jak miałam okazję doświadczyć właśnie na żywo tych torebek, to po prostu, no widzicie, wróciłam z tym do domu, bo innej opcji nie było. Odpinam ten pasek i pokazuję Wam, jak prezentuje się długi.
Długi jest taki właśnie gruby, dosyć szeroki i to też jest element, który dodatkowo jeszcze skłonił mnie do zakupu tej torebki, bo ja uwielbiam takie paski. Jeżeli ona miałaby taki cieniutki, minimalistyczny paseczek, no to nie byłoby to już to samo. Oczywiście według jakiejś tam mojej osobistej opinii, dlatego że uważam, że taki pasek jest bardzo, bardzo stylowy. Dodaje takiego jeszcze pazura fajnego charakteru tej torebce, co mi się niesamowicie podoba. Tutaj ma regulację za pomocą takich, jak to się nazywa? Napów? Nie wiem jak to się nazywa. Wybaczcie, tutaj są oczywiście szlufki, dzięki czemu się wszystko bardzo dobrze trzyma. Dziurek mamy aż 5, więc możemy sobie to w dowolny sposób wyregulować. U mnie to jest tak, że tu jeszcze dwie te pozostałe dziurki z tej strony właśnie zostały, żeby ten pasek był no praktycznie możliwie jak najkrótszy, bo ja lubię nosić torebki wysoko. Lubię, kiedy po prostu ta torebka jest tak trochę wyżej, nie tak na biodrze typowo, za tym akurat nie przepadam. Zobaczcie, jak to się prezentuje. Ja uważam, że ślicznie. Tutaj znowu mamy bardzo porządne takie metalowe okucia, które na pewno zabezpieczają przed tym, żeby ten pasek się po prostu nam nie odczepił. I znowu on jest porządny, ale zarazem bardzo elastyczny i miękki. Nie jest to torebka sztywna, nie jest to torebka twarda. Tak jak widzicie, bez problemu się to wszystko otwiera, bardzo można ją fajnie tutaj rozchylić. Zaraz Wam jeszcze pokażę, co się do niej zmieści, bo o tym zapomniałam, że powinnam to zrobić, więc zaraz sobie przyniosę rzeczy, bo myślę, że to jest naprawdę ważna sprawa, żebyśmy po prostu spokojnie mogli zmieścić do takiej właśnie torebki rzeczy, które nosimy ze sobą najczęściej, no bo bez sensu wiadomo jest kupować torebkę, która będzie dla nas niepraktyczna, do której nam się na przykład telefon nie zmieści, bo jest za duży. O, tak właśnie, tego Wam nie będę mogła pokazać, bo po prostu nim nagrywam, a nie mam drugiego. Ale musicie mi na słowo uwierzyć, że on tutaj się spokojnie zmieści. Zresztą ta torebka nie jest jakaś malutka, a mój telefon jest duży, jest wielkości takiego iPhone'a 13 mniej więcej, a mam Xiaomi, także on tutaj wchodzi bez problemu. Jedna tylko na początek jeszcze taka uwaga, że u Dawida w kolekcji również jest taka torebeczka na telefon, coś takiego, która też wydaje się dosyć spora, natomiast na wysokość do niej mój telefon niestety nie wchodzi. Jeżeli macie telefon wielkości, nie wiem, iPhone'a 6, coś takiego, to możecie jak najbardziej w nią celować, bo się zmieści, ale mój telefon, taki po prostu z tych większych, niestety w nią nie wchodzi. Także tutaj musimy czekać, czy Dawid może nie zrobi trochę większego modelu, żeby te większe telefony również tam wchodziły. Mieści się do niej również dużo, bo jest też właśnie taka szeroka w tą stronę, natomiast no niestety na wysokość większe telefony nie wchodzą, ale to już dygresja. Dobra.
Tak jak mówię, mamy tutaj różnego rodzaju pierdoły, które po prostu tutaj przyniosłam, więc pakujemy. I tutaj jest tak, etui na okulary, które jest dość duże, dość pękate, które spokojnie tutaj wchodzi, nawet nie zajmuje jakoś za dużo miejsca, tylko mieszka sobie tam ładnie na dnie. Portfel, ja mam akurat taki, natomiast większy spokojnie by też wszedł. Nie muszę go dawać na skos, tylko normalnie tutaj na płasko ładnie wchodzi. Tutaj mamy tak, perfumki malutkie, też spokojnie sobie tam wejdą. Etui na słuchawki, plik wizytówek, puderniczka, czy coś takiego, w moim przypadku jest to rozświetlacz. A ten plik wizytówek do tej kieszonki z boku sobie włożę. Tutaj mamy tak, korektor i błyszczyk, batonik. <laughs> Zobaczymy, czy ten grzebień się zmieści. Może jakbym go wsadziła na początku. O, tak, tak, na skos, bo on jest bardzo długi, ale na skos spokojnie się zmieści. Klucze, chusteczki, woreczki dla psa, no i tutaj właśnie włożyłabym jeszcze telefon, którym nagrywam, także niestety go nie wsadzę. No i tak się to prezentuje. Torebka jest wypełniona. Jakbym chciała, to jeszcze z jedną rzecz bym tutaj spokojnie mogła wsadzić. Właśnie no telefon i tam jakieś, nie wiem, większe opakowanie chusteczek lub odrobinę większe opakowanie perfum i spokojnie, zobaczcie, wszystko się zmieściło. Odrobinę pękata jest teraz z boku, natomiast też bez przesady. Myślę, że włożyłam do niej taką rozsądną ilość rzeczy. Właśnie i jeszcze jeden aspekt, o którym powinnam wspomnieć wcześniej, natomiast zapomniało mi się. I to jest to, że ta torebka przy swojej jakby strukturze i przy tym, jak się prezentuje, że trzyma formę, jest skórzana i tak dalej, jest naprawdę bardzo lekka. Jak ją przymierzyłam, wiecie, na początku tak po prostu solo, bez niczego w środku, to byłam bardzo zaskoczona, że ona naprawdę niewiele waży, jest bardzo leciutka. Ja mam na przykład u siebie też torebkę Michaela Korsa, którą kiedyś dostałam. Jest to torebka duża, taka można powiedzieć szoperowata, natomiast nie jest to do końca szoper, bo jest ona taką torebką, jakby to powiedzieć, trochę biurową, coś takiego i tamta jest tak niesamowicie ciężka, że po prostu z tego względu w ogóle jej nie noszę, bo założę ją i mnie bolą plecy, jest ona taka na ramię, a ja lubię torebki przez ramię, więc po prostu sobie leżakuję w szafie i czeka, aż sobie dojrzeję do niej. Może jak będę miała 52 lata, to będę ją nosić. W tej chwili jakoś nie czuję kompletnie jej klimatu i jest też przede wszystkim niekomfortowa, co głównie właśnie przeważa za tym, że po prostu jej nie noszę. No a ta się tutaj tak prezentuje. Jeszcze raz pokażę Wam wszystkie detale, żebyście mogli sobie to wszystko tutaj zobaczyć. Jeżeli o czymś zapomniałam powiedzieć, a prawdopodobnie tak było, no bo tak jak mówię, nie jestem doświadczona W takich unboxingowych filmach nigdy czegoś takiego nie nagrywałam, to piszcie, na wszystkie pytania Wam odpowiem. Piszcie również na Instagrama do Dawida bezpośrednio, jeżeli macie właśnie jakieś pytania dotyczące jego torebek, jego marki, on na pewno z przyjemnością Wam na nie udzieli odpowiedzi. Zapraszam Was również na Instagram mój, na relację właśnie z Dawidem, którą nagraliśmy razem, gdzie opowiada właśnie on sam we własnej osobie więcej o swoich produktach. Myślę, że ta relacja jest bardzo ciekawa i możecie właśnie zapoznać się z osobą, która te torebki projektuje. Ja się bardzo cieszę, że tą torebkę nabyłam. Cieszę się również z tego, że jest to właśnie torebka polskiej marki, a nie jakiejś tam zagranicznej typu Chanel, Yves Saint Laurent i tak dalej, bo tamte nie dość, że są bardzo popularne, co druga osoba na ulicy je nosi, są też niesamowicie drogie. To jeszcze właśnie cieszę się z tego, że wsparłam małą polską markę i że mam właśnie coś wyjątkowego, bo z tego co wiem, tych pomarańczowych torebek, nie pamiętam nazwy modelu, to moje faux pas, niestety trudno, były tylko 3 sztuki, więc na pewno no, ciężko mi będzie spotkać osobę na ulicy z taką samą torebką. Będę miała coś oryginalnego i też takie cacuszko, cudeńko, które się po prostu pięknie prezentuje. I ja kupiłam tą torebkę z zamiarem noszenia jej na co dzień, tak, bo według mnie bezsensem jest wydawanie większej kwoty pieniędzy na coś, co po prostu leży i czego nie nosimy. Także postaram się używać jej jak najczęściej. Ten kolor jest nietypowym wyborem, jak na moją szafę, jak widzicie, w jakich kolorach ona jest. Natomiast właśnie on pięknie z nimi kontrastuje, pięknie je podbija i ta torebka po prostu sama w sobie jest gwiazdą i robi cały outfit. Czego byśmy nie założyli, dodamy tę torebkę i po prostu outfit wygląda naprawdę jak z górnej półki, jak z jakiegoś fashion weeku. Także ja jestem zachwycona, bardzo się cieszę, że się na nią zdecydowałam. Jeszcze jej nie nosiłam, bo czekałam na ten film i też nie miałam za bardzo czasu, bo ostatnio miałam tak zalatany tydzień, że po prostu brałam, co jest pod ręką. W sumie był to głównie plecak, bo miałam jakieś tobały ze sobą, ale myślę, że już jutro ją po prostu sobie pierwszy raz założę, wyjdę z nią i będę się nią cieszyć. Mam nadzieję, że będzie mi służyć jak najdłużej, bo jest wspaniała. Jestem bardzo podekscytowana tym zakupem. Pokażę Wam jeszcze na koniec filmu kilka właśnie ujęć, jak ona się prezentuje do różnych outfitów, bo chcę również, żebyście zobaczyli, jak ona fajnie wygląda właśnie w różnych konfiguracjach. Natomiast jeszcze jedna kwestia mi się przypomniała, o której powinnam powiedzieć, to, że Dawid właśnie mówił, że ta torebka jest wykonana z jakiegoś tam specjalnego rodzaju skóry. Ja się nie znam, także odsyłam już do niego po więcej informacji, dzięki czemu się nie rysuje. Możemy spokojnie sobie tutaj bezpiecznie, że tak powiem, jej używać i nie powinno się nic z nią dziać, bo jest wykonana bardzo, bardzo porządnie i ma ona też taki naturalny, bardzo ładny połysk. Nie jest to tandetne świecenie się, nie jest to lakier, tylko właśnie taki naturalny połysk wysokiej jakości skóry. To, czy ktoś wybiera rzeczy skórzane, czy nie, to jest indywidualna kwestia. Natomiast ja lubię rzeczy skórzane. No niestety, taka jest prawda.
Natomiast to jest taka kwestia, że jak kupi się taką rzecz skórzaną, to jest ona z nami 10, 20 lat albo i nawet jeszcze dłużej, bo po prostu z pokolenia na pokolenie możemy ją nosić i nic się z nią nie stanie. A jak mamy rzeczy, z mojego doświadczenia to wynika absolutnie, jak mamy rzeczy wykonane z jakiegoś poliuretanu, z ekoskóry, to one się wycierają, pękają, wyglądają po prostu paskudnie, już tak naprawdę po jednym sezonie i są nietrwałe. Bo kiedy mamy jakąś rzecz, czy buty, czy torebkę wykonaną z jakiegoś poliuretanu, z ekoskóry, to ona tak naprawdę już po jednym sezonie są popękane, pozdzierane, jakieś po prostu brzydkie, niszczą się i wyglądają niekorzystnie. Więc wydaje mi się, tak na mój osobisty oczywiście rozrachunek, że warto kupić jedną rzecz ze skóry i mieć ją na lata, długo cieszyć się nią i mieć ją porządną, niż kupić 10 torebek nieskórzanych, które po prostu wylądują na wysypisku śmieci i będą zaśmiecać środowisko. Ale mówię, tutaj każdy wybiera indywidualnie, to jest każdego indywidualna sprawa, oczywiście ja nie neguję absolutnie. Wiem, że znajdą się osoby, które powiedzą, że zwierzęta i tak dalej, no wiadomo, rozumiem to oczywiście, jakby biorę to pod uwagę, ale już jakby wyjaśniłam mój wybór, także nie będę na ten temat się bardziej rozwodzić. Myślę, że powiedziałam już wszystko. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Piszcie mi koniecznie, co sądzicie, jak Wam się ta torebka podoba, ewentualnie czy znacie markę Przybyła. Jestem bardzo ciekawa, ewentualnie jakie inne polskie marki z torebek macie mi do polecenia. Bardzo chętnie również się zapoznam. Dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie. A jeżeli, słuchajcie, Wy szukacie jakichś fajnych perełek od polskich marek lub vintage i nie tylko, albo macie jakiekolwiek inne stylowe zagwozdki, to serdecznie Was zapraszam do mnie na konsultacje indywidualne. Wszystkie szczegóły dotyczące tego, jak się umówić, macie w opisie pod filmem i na mojej stronie internetowej, do której link również tam znajdziecie. Pozdrawiam Was serdecznie na koniec i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!